Co? No, ty mi tak nie rób, gro, ja cię proszę. Hej ludki, jestem Divea i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z gry Hokus Pokus Różowa Pantera. Ostatnio doświadczyliśmy bardzo dziwnych wstrząsów. I na co babunia nam powiedziała, że e, to sprawka gigantycznych szczurów i uwaga, dzisiaj będziemy badać tą sprawę. No, mówiłam co prawda, że będzie mała przerwa, jeśli chodzi o odcinki, ale postanowiłam, że muszę posiedzieć przy czymś wesołym, bo wczoraj dorwałam się do kontynuacji przygodówki, na którą czekałam bardzo długo. No i przeszłam ją w cztery godziny. A to jest bardzo źle, bardzo krótko, nieprzyjemnie. W porównaniu do pierwszej części była banalna, ale przynajmniej miała dwa zakończenia, nad czym strasznie ubolewałam w pierwszej części. To było takie: uuu, stajesz przed wyborem, tak ci mówi narrator. Masz wybór, możesz zrobić inaczej, ale nagle postać się zawahała. Postać tego nie zrobi. Musisz iść do drugiego zakończenia. Tak więc tego no, trochę się rozczarowałam. Druga część już miała dwa zakończenia, ale po prostu jedno było lepsze od drugiego. Rozczarowałam się jednym, poszłam zrobić drugie. Dobra, było troszkę lepiej, ale też niezbyt fajnie. Po prostu mam nadzieję, że zrobię jakąś fajną kontynuację, że naprawią i tak dalej. <laughs> Pomocy, zepsuli mi kochaną grę. Postanowiłam, że siądę do czegoś wesołego, żeby się odstresować, żeby o tym zapomnieć, chociaż tego się nie da zapomnieć. Pogadajmy z babuleńką, ona ma fajne teksty.
Wiesz, niektórzy ludzie wierzą, że gdy w niepowołane ręce dostanie się coś tak osobistego, jak obcięty paznokieć, twój wróg będzie w stanie rzucić na ciebie jakiś urok. Ale ja, ja nie jestem przesądna.
<laughs> Na pewno.
Już prawie skończyłam.
Cieszę się twoim szczęściem.
Jedni na słońcu wolą się ogrzewać. Tak robią ludzie starzy, mogę podejrzewać. Inni po świecie chcą jeździć na wozie. Ja wiem, że obcinać paznokcie chcę na mrozie.
Fajne! Dobra. Idziemy zbadać skutki. Chwila, mogę do Saszy? Co Sasza powie? Co powie Sasza? O wstrząsach? Sasza w ogóle zauważy, że jest trzęsienie?
Ty mały! Obrzydliwy ty mały!
Idź sobie, czarna Marysia!
Obrzydliwy ty!
Ty, a jak przypuszczałam, Sasza w ogóle nie zauważył, aka zauważyła, że było jakiekolwiek trzęsienie. Tak, tak się dzieje, jak się za bardzo zapatrzycie w grę komputerową. Znaczy, w ten, w serial, tak, nie, nie żebym była od czegoś uzależniona. Nie, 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 nic nie mówiłam. Ciii. Tak, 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 zasłuchałam się w muzyczkę. E, otóż są dość duże zmiany. Jeziorko nam popękało i wyrzuciło nam na powierzchnię mamuta. Teraz tylko spróbujmy go wyciągnąć.
To małe trzęsienie ziemi wyrzuciło mamuta na powierzchnię wody. Nie lubię polegać na kapryśnej naturze, ale kolejny wstrząs uwolniłby go na dobre.
Okej, musimy wywołać kolejny wstrząs. Zaczepmy jeszcze tego pana.
Cóż za przepiękny dzień! Może mi się to wszystko śni? Ale drzewa są dziś takie zielone i niebo takie błękitne. Nawet ptaki śpiewają weselej niż zwykle. Jest zaib cudownie!
No, no, panie, to gra dla dzieci. Proszę się opanować. To nam rozmarzło. Przyjrzyjmy się.
Potrzebuję czegoś ostrego, aby skosić te sople.
Hmm, czegoś ostrego. Od razu mi się kojarzy dzwoneczek po prostu. <laughs> Jestem wielką fanką bajek z dzwoneczkiem. Mamy tu coś, znaczy nie wiem, czy to się kwalifikuje jako ostre. Znowu mi się dzwoneczek przypomina. Ale na pewno możemy spróbować, nie? W końcu to coś ma właściwości aerodynamiczne. <gasps>
Okazało się, że to całkiem poręczny paznokieć.
Nie chciałabym być ukłuta przez taki paznokieć. Całe szczęście, że babunia je skrzętnie obcina. No. I wchodzimy do dziwnego miejsca. Ale jest fajna muzyczka, więc jakoś to będzie.
Stój, kto idzie? Czy masz szorstką sierść?
Nie szczególnie.
Tylko gryzonie mają wstęp, kolego.
Ale ja uwielbiam gryzonie.
A zatem nie będziesz miał nic przeciwko odpowiedzeniu na kilka pytań, panie fanie gryzoni!
Wróg ty czy przyjaciel? Pytanie to mnie wierci. Powiedz zatem, kto roznosił zarazę czarnej śmierci?
Cja, chyba będziemy musieli zwrócić babuni honor. Bo właśnie napotkaliśmy dwa gigantyczne szczury. Oczywiście my potrzebujemy ich pomocy, żeby wydobyć mamuta, ale najpierw trzeba zdobyć ich zaufanie, rozwiązując ten króciutki quiz. Zaraza czarnej śmierci, wydaje mi się, była w Wielkiej Brytanii, nie wiem, już po prostu ech, kuleję z historii. Zaraza czarnej śmierci roznosiły pchły.
Bardzo dobrze, dobrze. To pchła jest wszystkiemu winna. Na naszych grzbietach zarazę roznosiła.
Pytanie było łatwe, lecz tym ja cię położę. Jakiej z tych trzech rzeczy szczur robić nie może?
To jest dość ciekawe pytanie. Kiedyś się na nim wyłożyłam. Swoją drogą nie pamiętam już, co się dzieje, kiedy e, źle rozwiążemy, rozwiążemy quiz, ale na tym się kiedyś potknęłam, bo myślałam, że chodzi o trutkę. Natomiast mamy tutaj bardzo śmieszną podpowiedź do odpowiedzi prawidłowej. Widzimy tutaj staruszka, który nosi niemowlęcą pieluszkę. I to jest prawidłowa odpowiedź. Szczur nie może się zestarzeć. Gdyby tak porównać wiek szczura do wieku człowieka, to szczur zginąłby jeszcze jako taki bobas w pieluszce. Tak więc to jest prawidłowa odpowiedź.
Niestety, starość nie tyczy się nas. Żyjemy rok jeden i przychodzi snu czas.
A sen to na wieki jest. Astrologii chińskiej szczur nie odstępuje na krok. Jeśli urodziłeś się w roku szczura, jaki był to rok?
Uhuhu, kolejne bardzo ciekawe pytanie, moi drodzy. Powiem wam, że ja jestem z roku węża. Kiedyś się bardzo interesowałam astrologią, e, sennikami i innymi takimi przesądami. To jest bardzo ciekawa sprawa, bo każda z tych trzech odpowiedzi jest prawidłowa. W astrologii chińskiej jest dwanaście zwierzaków. Każde zwierzę ma jeden rok. No i z tego nam wychodzi cykl dwunastu lat, więc każda z tych odpowiedzi jest dobra.
Bardzo dobrze, mój drogi. Wszystkie daty się zgadzają. Urodzeni w roku szczura na sukces szanse mają. Chyba jesteś w porządku, koleś. Puść go, Tadziu.
Witamy w szczurzym domu!
Szczurze mówiąc, ciemno tu. Kapujecie? Szczurze mówiąc.
A, kapuję. <laughs> Całkiem klawa. Kapujesz?
Kapuję, ale mnie to nie śmieszy.
Ojojoj, widzę ofiara mutacji genetycznej, czy jakichś eksperymentów laboratoryjnych. Zresztą nie jedna, jak widzę. E, pogadamy najpierw z tym barmanem. Jak przypuszczam, że to bar... Jezu!
Szczurze mówiąc, ciemno tu.
<laughs> Co zrobiłeś?
Kapujecie? Szczurze mówiąc.
Ja, z nim nie pogadasz. Ja... Biedne stworzenie!
Ktoś tu ostro pakował za młodu.
Wcale nie.
To jakim cudem stałeś się tak wielki? W ogóle tutaj są największe szczury, jakie w życiu widziałem.
Nie słyszałeś? Nie, nie słyszałeś? L- ludzie robią podziemne próby atomowe, nie, nie zważając zupełnie na takich jak my. Patrz tylko, co zrobili.
Przerażający wojownicy są z tych ludzi.
Są najlepsi albo najgorsi, w zależności z której strony na to spojrzysz. Ktoś powiedział kiedyś, jeśli podczas trzeciej wojny światowej będziemy używać broni nuklearnej, to czwartą rozegramy za pomocą łuków i kijów. A tak przy okazji, co tak trzęsło?
Ten wstrząs, który czułeś, to był po prostu nasz ćwiczący król. Ale jestem głodny.
No dobra, skoro on wywołał ten wstrząs, to pewnie mógłby nam pomóc wydostać mamuta. Więc my musimy się najpierw do niego dostać, a on jest tam.
Powinieneś pójść do króla, to świetny facet, jest w doskonałej formie, bo ciągle nad sobą pracuje.
Całkowicie się z tym sądem nie zgadzam. Uważam, że to kretyn. Przez te jego ciągłe treningi trzęsie się cała ziemia. To irytujące.
No, właśnie nam o tym powiedzieli. <laughs> Możemy jeszcze z innymi pogadać? O, a tą sytuację skądś znam. Z wciąganiem brzuszka. Dobra, teraz ty. Może teraz z nami pogadasz.
Czemu wciąż wycierasz ten bar? Przecież już lśni jak opinacze poborowych.
Chodź tu i spróbuj szczęścia! Zgadniesz odpowiedź, wygrywasz kanapkę! To nie jest znowu takie trudne.
Jedziemy.
Dobra, spróbujmy. Mam dla ciebie jedną zagadkę. Co to takiego? Ratuje ludzkie życie, lecz nie jest przyjacielem człowieka. Było od zawsze i będzie na zawsze. Powoduje, że rolnicy pomstują, chociaż nie może latać. To włochate zwierzę, choć nikt nie poluje na nie dla futra.
No, oczywiście prawidłową odpowiedzią jest szczur. Kiedyś się bardzo zastanawiałam nad tym, było na zawsze, jest na zawsze, w sumie dalej tego nie rozumiem, ale z tym ratowaniem życia człowieka, to wydaje mi się, że chodzi o eksperymenty laboratoryjne. Oczywiście z tym e, pomstowaniem rolników to wszyscy wiedzą, że szczury zżerają uprawy. Tak więc klikamy szczurka. Jej, tak, brawo różowy. I uwaga, to będzie genialne.
Tak! Szczury przetrwają i nie utoną, bo nurkują i pływają. Na mnie straszny atom, ogień i gaz. To nic, że zdarza się na wąsy spaść. Tak było już nie raz. Tak, są nas miliony. Niespodziewanie się zjawiamy z każdej strony. I choć życie szczura rok jedynie trwa, to wydajny szczur przez ten rok tysiące dzieci ze swą żoną ma. O, tak, to szczur. A chociaż wstrętny szkodnik to, ty wiedz, człeku, że naprawdę bardzo potrzebujesz go.
Ty wiedz, człeku, że naprawdę bardzo potrzebujesz go.
Nauka czyni co dzień naprzód krok. To dzięki nam. Najwyższy czas docenić w końcu nas. Za te zasługi przyznasz sam. Tak, powiem wyraźnie, że nam się często zdarza przenieść choroby zakaźne, a że niszczymy zboże, cóż, to przez ten głód! Powiedz, czy jadłbyś tę wstrętną trutkę, gdybyś inne przysmaki wcinać mógł? Czy wiedziałeś, że jednego lata na Hawajach nasi bracia zjedli trzcinę cukrową o wartości jedenastu milionów dolarów? A, o słodka chwilo!
Jesteśmy jak te nocne marki, gdy o północy przesuwamy w kuchni garnki. Gdzie wejdzie człowiek, tam może wejść i szczur. Ludzie, jeśli naprawdę chcecie mieć szczęście, weźcie nas za wzór. O tak! Och, szczur! A chociaż wstrętny szkodnik to, ty wiedz, człeku, że naprawdę bardzo potrzebujesz go. Och tak, ten szczur to niekoniecznie samo zło. Szczur, człowieku, wyjmij głowę z chmur, ty przecież bardzo potrzebujesz go.
Przecież bardzo potrzebujesz go. Fajna piosenka.
Szczur?
Oj, lubię tą piosenkę.
Jest jedna rzecz, jakiej o szczurach na pewno nie wiesz. Robimy doskonałe kanapki z podwawelską.
Oj, tego faktycznie nie wiedziałam.
Zapamiętaj sobie, żebyś nigdy więcej nie węsił za żarciem, kiedy ja za nim węsię. K P W?
Pomożemy mu, może ten wielki szczur się nie obrazi. Tak, moi drodzy, to była jedna z wielu piosenek, które usłyszymy w tej grze. No dobra, ten król jest troszeczkę za wysoko. Spróbujemy się tam dostać z pomocą tej deski, która nam posłuży jako taka mini katapulta. Kat- kapapulta już chciałam powiedzieć, moja siostrzyczka tak ciągle mówi. Przynajmniej kiedyś tak mówiła. E, dobra, e, może ktoś mi pomoże, co? Wy?
Chcesz się pobujać?
To przyziemna i mało rozwijająca gra. W tej chwili przestań się bujać.
Oj. Może ty, co? Okej. <laughs> Nie było pytania. E, ty nie pomożesz, ty nie pomożesz, ty też nie, może ty. O, było blisko. No cóż, wygląda na to, że będziemy potrzebowali pomocy tego najcięższego szczura, ale z nim nie pogadamy niestety. Więc spróbujemy go zwabić. Tia. Głupia siła grawitacji. Musimy stąd zejść. Więc pójdziemy sobie do barmana. Zatrzymamy się.
I położymy tu kanapkę teraz. Różowy. No. Ej, co? Co jest, przepraszam? Ej, co? Gra mi się psuje, pomocy. Wow. No, już normalnie, po prostu. A. A sprawdza się moje przypuszczenie, że potrafię zepsuć każdą grę. Teraz zrobimy taki manewr, żeby nam się ta kanapeczka nie zsunęła. Wow, różowy masz mocne łapki. I teraz tam wskoczymy. Juhu! I believe I can fly.
Wasza wysokość.
Poczekaj, jeszcze dziesięć i fajrant.
Dziesięć? Czego?
Ćwiczeń. Jakiś czas temu też ćwiczyłem. Możliwe, że odczułeś to, gdy byłeś na powierzchni.
Chyba poczułem. To było zupełnie jak trzęsienie ziemi.
A cóż, ostro daję sobie w kość.
Bez wątpienia. Przepraszam, ale czy jest jakiś sposób, aby wywołać większe trzęsienie ziemi? Pytam z pewnych powodów.
Jest jeden sposób, ale sprawa jest z góry przegrana. Od miesięcy staram się namówić tych gnojków, to jest moich poddanych, aby zaczęli ćwiczyć, pracować nad sobą, rozwijać się. Oni tylko siedzą, jedzą i baletują. Czysty hedonizm. W dodatku szczury żyją tylko jeden rok.
Cóż, matka natura to mądra kobieta. Musi być jakiś powód.
Oczywiście, że jest. Przewaliła nas!
Jest takie stare indyjskie przysłowie mówiące: lepiej jest siedzieć niż stać i lepiej leżeć jest niż siedzieć. Jednakże dopiero masz święty spokój, kiedy wykorkujesz.
Wolę jednak podpisać się pod tym, co powiedział kiedyś Woody Allen. Nie chcę stać się nieśmiertelny dzięki moim dokonaniom. Ja po prostu nie chcę umierać.
Punkt dla ciebie. Więc uważasz, że te wszystkie treningi przedłużą twą egzystencję?
Ja to wiem! Potwierdzają to liczne badania.
No i kolejny edukacyjny walor tej gry. W poprzednim odcinku widzieliśmy, jak źle na dzieci wpływa telewizja, pod czym się podpisuję. A teraz widzimy, jak pozytywnie wpływają na nas ćwiczenia. Znaczy, jak mogą wpłynąć.
Muszę mieć coś, jakiś bodziec, który skłoniłby ich do zainteresowania się gimnastyką.
No cóż. Pamiętacie kasety, które rąbnęliśmy Saszy? Wypróbujemy wszystkie po kolei. Najpierw sprawdzimy, jak działa na nich Morcio.
Kasety wideo? Świetnie! Mam odtwarzacz. Przyjrzyjmy się im bliżej.
Ta, teraz pewnie co młodsze dzieci nie kojarzą kaset wideo.
Gdy byłem jeszcze pacholęciem, Morsio był moim bohaterem. Nauczył mnie wiele o potrzebie dzielenia się z innymi.
<laughs> Wyłączcie to! Wyłączcie tą przerażającą mordę! Te... Nie, nie, nie ta kaseta! <laughs> Tak, zamknij paczały! Nie chcę cię widzieć! Wypad! Wypad! <laughs>
Ile razy można wałkować ten sam scenariusz?
Nie, po prostu co jedno to lepsze. W jakim świecie żyje różowy? A raczej to dziecko, które nam dało te kasety. Znaczy, tak, nie, nie, nie dało w sumie.
Four, get your body off the floor. That's right. Work it out.
Serce rośnie.
Zaiste!
Don't break it. Took your mom and dad a long time to make it.
Rośnie!
Dzięki za wstrząsy, królu.
And two, and three, and four.
Okej, teraz jako zdrowe szczury możemy zacząć ostro imprezować.
Keep rocking and you don't stop.
W końcu coś nam się od życia należy.
Love the way we do the hip hop. And one,
Ojej, współczuję powierzchni, różowy coś cię narobił. Trzeba będzie zakosić tą kasetę. A, standardowo. Tam chyba sami faceci wśród tych szczurów.
one, two, three, four.
A tam widziałam jakąś jedną kobietę.
Get your body off the floor. That's right.
Okej. E, teraz, ponieważ mamy już wstrząsy, możemy wyjść na powierzchnię.
Work it out. Don't break it. Took your mom and dad a long time to make it.
Pytanie, jak się tam dostać?
And two, and three, and four.
A, tak, okej, teraz to ma sens.
Keep rocking and you don't stop. Love the way we do the hip hop.
Ona oczywiście po angielsku nawie. Uuu! Troszkę nam to pomogło. Ale teraz mamy utrudniony dostęp. Ale fajna muzyczka. Da, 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 da. Fajna, taka świąteczna, rodem z jakiejś gry dla dzieci o świętach. Dobra, nie do końca o to chodziło. Rozwaliło nam jezioro, ale z mamutem jest mały problem. Teraz, żeby się przedostać na drugą stronę, bo chcę pogadać z tą babcią koniecznie, musimy przejść przez to jezioro w pewien określony sposób. Nie możemy na przykład robić tego, bo wypłynie mrożonka. I wylądujemy znowu na brzegu, więc musimy skakać na te duże kry. Teraz kic. Kic. I kic. Różowy też nie może robić takich ekstremalnie długich skoków, bo wpadłby do wody. Wtedy to już w ogóle byłoby nah, nieprzyjemnie. Znaczy, efekt byłby taki sam, ale... <laughs> Dobra, ja chcę pogadać z tą babuleńką.
Wiesz, niektórzy ludzie wierzą, że
Nie. Myślałam, że powiesz coś o szczurach. Rozczarowałaś mnie. Dobra, na razie nie wyzwolimy tego mamuta, więc musimy się udać na Morze Martwe. Po raz drugi. Znaczy... Ała! Znaczy nie na Morze Martwe, tylko nad Morze Martwe.